Dzień dobry, tu kurier. Jest ktoś w domu? Wczesny start, kawa w ręce, miasto śpi, a ty już w pędzie. Dajesz gaz, budzisz drogi, czas na trasie jest jak płomień. Uśmiech, small talk, dobra gadka, technologia, triki z miasta, objazd krót, czasem fart, bywa wynik, czas na bar. Z ogniem lecą ojciec z synem, Abdul ziomo spoko nacji. Czas jest wodą, życie winem. Miłość rośnie przy kolacji. Za oknem bloki, psy i płoty. Ktoś krzyczy, ktoś stoi z boku, milczysz, choć w głowie krzyk. Życie czasem robi dym. Każdy stop to krok do domu. Paradoks znany kurierom. Nie wytłumaczysz nikomu, że tu jutro to nie teraz. Z ogniem lecą ojciec z synem, Abdul ziomo spoko nacji. Czas jest wodą, życie winem. Miłość rośnie przy kolacji. Life is life, co ma być, to będzie. Gałęzie drapią po błędzie. Lakier prys, budżet spięty, dzień jak wrze. End of level. Ziomki wokół koło toczą. Każdy ma bagażu trochę. Czasem rower, czasem stary. Szybki świat kurierskiej pary. Bracie, raz taki high, raz na dnie. Wciąż przed czasem, zawsze razem. Taki balet życia w busie. Szerokości ziom na trasie. Z ogniem lecą ojciec z synem, Abdul ziomo spoko nacji. Czas jest wodą, życie winem. Miłość rośnie przy kolacji.